Artur Czekajski, Listonosz. Niejaki z twarzy Filip z Konopi w szarym tłum ludzi łatwo się wtopił, ponieważ do charówki nie zdradzał smakułki, szybki hajs mu się marzył, więc sprzedawał działki. Wśród domów z betonu na osiedlowej dzielni swój sen o fortunie powolutku spełnił. Pogubionej młodzieży, która oblegała ławki, oferował doręczyciel paczkę dobrej trawki. Aby nabyć w środowisku szlifów i oglądy, wdrożył do handelku dużo grubsze dragi. Odtąd jego życie ton nadawał deal, w szpon uzależnienia przechwycony szczył. Wśród narybku pokoleń takie są realia, pozbawionym moralności rządzi anomalia. Tu ostrożność znika i poczucie bycia ważnym pędza cię w lawinę skutków wskroś poważnych.